Pokój i dobro. W dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego czerwca bieżącego roku w Rzymie będzie miało miejsce dziesiąte Światowe Spotkanie Rodzin. Będzie to czas wspólnej modlitwy, dzielenia się doświadczeniem oraz umacniania więzi rodzinnych. Zainspirowani tym spotkaniem pragniemy także w naszej parafii zorganizować podobne wydarzenie. Zapraszamy Was zatem na Panewnicki Tydzień Rodziny. Każdy dzień będziemy rozpoczynać mszą świętą w Bazylice. Następnie w domu parafialnym odbędą się spotkania tematyczne. Będzie czas na dyskusję, świadectwo oraz połączymy się z rodziną przebywającą w Rzymie. W tym czasie pragniemy spojrzeć na małżeństwo w pełnym wymiarze ducha, duszy i ciała. Chcemy spojrzeć na małżeństwo w wymiarze sakramentu oraz spojrzeć na relacje rodzinne z perspektywy duchowej. Pogłębimy temat cielesności mężczyzny i kobiety oraz psychologiczny wymiar więzi rodzinnych. Nie musicie martwić się o swoje najmłodsze pociechy, ponieważ zapewnimy im opiekę w czasie wydarzeń, które będą trwać w domu parafialnym. Zapraszamy całe rodziny, małżeństwa, dzieci, młodzież. Niech to będzie Wasz czas. Zapraszamy do Panewnik.